Dzisiaj będziemy z Tobą powtarzać słownictwo z tematu praca i kariera. To zacznijmy od sprawdzania słów nowych, których się nauczyłyśmy na zeszłym zajęciu. Співбесіда.
Rozmowa kwalifikacyjna.
Tylko bardziej cyjna. Rozmowa kwalifikacyjna, bo tam jest literka Y polska.
Rozmowa kwalifikacyjna.
Dobrze. Професійний досвід.
Doświadczenie zawodowe.
Super. Службові обов'язки.
Obowiązki służbowe.
Super, bardzo dobrze. Оплата праці.
Wynagrodzenie.
Tak, bardziej dzenie, szybciej. Wynagrodzenie.
Wynagrodzenie.
Dobrze, wynagrodzenie. Підвищення.
Awans.
Dobrze. Співробітник.
Współpracownik.
Dobrze. Współpracownik. Dawaj jeszcze raz. Współpracownik.
Współpracownik.
Dobrze. Посада.
Etat.
Так. Умови працевлаштування.
Warunki zatrudnienia.
Dobrze. Tylko zatrudnienia. Tak też nie zatrudnienia. Zatrudnienie. Warunki zatrudnienia.
Warunki zatrudnienia.
Dobrze. Професійне задоволення.
Satysfakcja zawodowa.
Dobrze. Розвиток кар'єри.
Rozwój kariery.
Dobrze, bardzo dobrze. Masz dobre rezultaty.